Podsumujmy, proszę Państwa. Otóż robotycy behawioralni podkreślają aktywną naturę procesów poznawczych. Robot zamiast budować model świata może po prostu próbkować ten stan tego świata, stan rzeczywistości za pomocą swoich detektorów, receptorów. Sama aktywna eksploracja otoczenia podkreślana przez enaktywistów to temat niesłychanie popularny we współczesnych badaniach, a rozproszone poznanie podkreśla poznawczą rolę reprezentacji zewnętrznych. Mamy więc teraz, proszę Państwa, w tym momencie ogląd rozmaitych podejść do reprezentacji w nurtach w kognitywistyce, które już Państwo widzieli. Są nurty, które są bardziej sceptyczne wobec reprezentacji, jak dynamiści, którzy zmierzają częściowo w stronę antyreprezentacjonizmu. Paco Calvo w tym przykładzie z rośliną Lavatera cretica tak naprawdę powołuje się na przykłady typowe dla poznania badanego metodami dynamicznymi. Mamy tradycyjne podejścia symboliczne z językiem myśli. Mamy podejścia obrazowe, które poznaliśmy przy okazji sporu o wyobrażenia umysłowe. Mamy z kolei reprezentację w sieciach koneksjonistycznych, które można w bardzo różny sposób rozumieć. I mamy wreszcie reprezentacje zewnętrzne, afordancje, reprezentacje online i offline. Te pierwsze mogą być bardzo silnie, zwłaszcza związane z jakimś bieżącym działaniem, ale one też często właśnie w tych ujęciach szerokich są związane z jakimiś procesami sterowania i działania, a nie też po prostu samego myślenia. Mamy więc rolę reprezentacji w miarę jasno zarysowaną w kognitywistyce. Na następnym wykładzie będę starał się Państwu podsumować, czym te reprezentacje są, co one robią i połączyć to z pojęciem, porównać to z pojęciem informacji, które jest też kluczowe w kognitywistyce. Dziękuję bardzo za uwagę i oczywiście liczę na Państwa pytania. Ale zanim te pytania zadacie, będziemy musieli sobie mieć w głowie parę pytań, na które będę starał się udzielić odpowiedzi na następnym wykładzie. Mianowicie, czym jest informacja, jak ma się informacja do reprezentacji i czym jest prawdziwość, która jest konieczna do mówienia o reprezentacjach poznawczych w bardzo wielu zadaniach. Ale to są rzeczy na następny wykład.
Jeśli Państwo chcą poczytać coś więcej, polecam kilka dalszych lektur. W książce Łukasza Lefeltowicza, który jest zaangażowany w takie badania z kręgu rozproszonego poznania, możecie Państwo zobaczyć, jak można badać naukę w takiej perspektywie rozproszonego poznania. Z kolei w zbiorówce pod redakcją Daniela Landy i Grega Downeya możecie zobaczyć, w jaki sposób można uprawiać neuroantropologię, co też jest jednym z takich podejść szerokich do poznania.